Siema! Z tej strony Bagra i dzisiaj wit i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii. E, nazywa się Papa's Games. E, raczej każdy powinien wiedzieć, co to jest za gra, ale ja wam podpowiem, jest różno takich gier. Ja na przykład wybrałem sobie Taco. E, już sobie mam już wszystkie, kurcze. Wiecie co, to ja sobie po prostu będę kontynuował, no ten. Ja wam powiem, o co chodzi w tej grze. To będzie taki odcinek wstępu, to tam yy, <clears throat> będę grał tak długo, aż mam teraz szesnasty level, że znaczy, no w tym szesnasty dzień. To jeśli zdobędę, <clears throat> to muszę zrobić, powiedzmy, ustawię sobie, że dwadzieścia albo dwadzieścia pięć i zmieniam po prostu Taco na powiedzmy pizzę albo na yy, skrzydełka, no i ten. Dobra. Chodzi tutaj o to, że mamy jakby własny lokal i musimy go ulepszać i uszczęśliwiać klientów i tak dalej. No, ja już sobie tutaj troszkę grałem, jak widzicie. E, I mu musimy uszczęśliwiać klientów, bo na dole tutaj mamy pięć gwiazdek i mam brązowy medal. Jeżeli będę miał z wszystkich złote, no to oczywiście, no. Co ona chce? Dobra. Kolejny. O, i zobaczcie, i się interesują. I nie patrzą na czas. Kupiłem sobie złoty y, nóż i złoty ten, żeby szybciej to robić. <clears throat> Czekajcie. <laughs> Ja zapomniałem, to chyba jest najlepsze. Albo sombrero? Nie. Konstrues, tak, tego nie mam. Tu mam brązowe. Tu mam szare już. A ta gruba to cały czas w pieprzach, więc jej ją łatwo uszczęśliwić było. Tak i... Food Critic. Jeszcze raz go chyba uszczęśliwiliśmy. I ten będzie najtrudniejszy, bo nasz szef, taki szef wszystkich, ten tutaj będzie. <clears throat> Ja bym chciał do tego szefa dojść, ale no, mówiłem, do dwudziestu pięciu. Czego? Szybko, bo mi się przypali. O. <clears throat> Fajne złote gogle. Co jest? Przełożyć mięso. Już się robi.
Ja już chyba wszystko odblokowałem. Tak, wszystko odblokowałem. Tylko jeszcze sprawdzę, czy sklep jakiś, kurczę. A to chyba na koniec. Odznaczenia jakieś. Nie. No to ja idę do grilla. Pokażę wam tutaj w pierwszym odcinku, jak to zrobić. I napiszcie mi, jakie mam zrobić następne. Bo to też jest trochę ważne, żebyście, żeby wiedzieć, co wy chcecie. Kurde. Soft. Soft. I to przełożyć. Dobra, czego ty chcesz? O! Zachciało mi się tego. To jest chyba wołowina. Dobra. Chcę, to będzie miał. I wszystkie do softa i czekajcie, czekajcie. I on chce to. Dobra. No to, to ta Wiki. <laughs> Dobra. Pierwsze zamówienie. Zacznijmy. E, robimy papryką. Siu. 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 Wiem, trochę wydaje się nudna gra, ale kurde, co jest? Wydaje się nudna gra, ale jest bardzo fajna i no, można naprawdę się przy niej za, e, ubawić. dziewięćdziesiąt cztery punkty, jestem wtedy dobry. Yeah. Yep. <clears throat> Sorry, pulpecie, jestem zajęty. Dobra, teraz robimy brązowy ryż, ser, paprykę, cebulę i ketchup ostry. <clears throat> sto dwadzieścia osiem punktów. Bandum. Kurde, do jakiego to miało być? Do pity. Co? O, właśnie, za, za... No, czego chcesz? No, to jest strasznie nawet trochę ciężka gra. A zwłaszcza jeśli chodzi o wyrobienie się w tym, z tym czasem tutaj. Jeśli się wyrobicie, to powodzenia. Naprawdę, to jest trudne. Ja się nigdy nie wyrabiam, ale to i tak nie wpływa na nic.
Nie będę każdego dnia nagrywał, będę trochę omijał, nie? No bo to by było nudne, gdybym każdy y, dzień nagrywał. Jak jeden nam zajął już sześć minut nagrywania. Dobra, ja wracam do robienia, bo ja tutaj mam już gotowe. To sałata, znaczy czy to jest surówka, co to jest, nie wiem. Ser. Wszyscy tutaj biorą ketchup. Albo ten, albo ten biały. dwieście sześćdziesiąt jeden, o. Widzicie, mam srebrną odznakę. Nie. Co, co ja popieprzyłem? A, okej. Czyli mam jedno to zrobić i jedno to zrobić, okej. <clears throat> Trzeba brązowe, znaczy to są czarne, czarne bobki, jakoś tak. Brązowe babki. Brązowy ryż. Ja to tak byle jak robię i tak dostaję za to dużo punktów. No, trochę mniej dostanę, bo już pewnie po czasie. Ale i tak dużo. osiemdziesiąt siedem. Aaaa! Zapomniałem, hehe. Dobra, najpierw biały sos. Tutaj będę ostrożny. Kurde. Finish. Skończyłem. <clears throat> I się cieszy. Ona to się cieszy z każdego jedzenia. Dobra. I właśnie. Pod koniec zawsze jest taki z czerwonym, taki jakby byleby skrytykować. Nawet jak dobrze zrobimy, to on skrytykuje. Dobra, najpierw to mięso idzie do pity, a to idzie do harta. A ja się śpieszę, bo już mi zaraz się nagrywanie skończy. Hehe. Dobra, koniec. Słuchajcie, zrobię małe cięcie. Proszę Państwa, najlepsze na koniec. Ten, co, ten, że tak powiem, krytyk będzie <coughs> będzie z nami y, teraz walczył, bo to jest chwila. Zrobię cięcie, jeszcze głupie mięso się ugotuje. Uwaga, gotowe. Robimy. Raz, dwa, trzy.
Uwaga, czy się spodoba? sześćdziesiąt procent, no punktów. Ej, nawet mu się spodobało, zapłacił chociaż. Dobra, to by było wszystko na ten odcinek. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.